Pani marszałek, wnoszę o odroczenie obrad do czasu, aż pan premier Morawiecki wreszcie powie prawdę. Jak to jest z pozyskiwaniem dla Polski pieniędzy z Unii Europejskiej? Delegacja Lewicy właśnie wróciła z Brukseli. Mieliśmy rozmowy z Komisją Europejską. I co? Komisja Europejska mówi jednoznacznie: pieniądze czekają na Polskę. Pieniądze są zamrożone do czasu, aż przestaniecie łamać praworządność. To jest wasze zadanie, żeby wypełnić wymogi praworządności. To jest wasze zadanie, żeby kamienie milowe zostały spełnione. Nawet Orban, co mówi Komisja Europejska w ostatnich tygodniach, masowo śle projekty ustaw naprawiające praworządność na Węgrzech. Panie Kaczyński, Orban jest sprytniejszy od pana, bo wie, gdzie są pieniądze, bo wie, że pieniądze są potrzebne w czasie kryzysu inflacji. Do roboty! Przestańcie kłamać o pieniądzach, które są blokowane. Odblokujcie te pieniądze, bo polskie rodziny na to czekają.